Witam wszystkich z tej strony AZMO. To jest kolejny odcinek Zagrajmy w Grim Dawn. W poprzednim odcinku tutaj obadaliśmy te stare ruiny. Rozpracowaliśmy kolejny totem zła. No i dalej ciśniemy tutaj, żeby rozprawić się z Dariuszem Cronleyem. Odnaleźć właśnie Elzę, porozmawiać z Quaidem w starej Arkowi, w obozie właśnie wędrowców. Jeszcze te zadania mamy cały czas przed sobą. Może by się przydał jakiś punkcik nawigacyjny, jakiś teleport. O właśnie. Dziękuję. Ogłoszenia parafialne od AZMO. Jeżeli seria wam się podoba, kliknijcie suba, zaznaczcie dzwona, dajcie w górę łapiszona. Będzie mi miło. Jakieś muszyska tutaj bzyczą. Dobra, zobaczmy sobie. O, widzicie? Może tutaj jest ten Quaid. Tutaj pomagają nam walczyć, super. To jeszcze wybijmy te truposze, żeby tutaj nam nie przeszkadzały. To jest właśnie taki obóz. Tam jeszcze nie idziemy. Jeszcze tutaj sobie odsłońmy tą mapkę, o, żeby tutaj żadne byczki nam nie przeszkadzały. No i fajnie. Dobra. Tam sobie zejdziemy na koniec odcineczka, bo jeszcze chcę tutaj jak najwięcej zwiedzić, żeby wam pokazać właśnie, co nam dropnie i obejść jak najwięcej mapki, żeby nie było za dużo przegadanego odcinka. Dobrze, znowu znajdziemy jakieś tajne przejście, jakąś tajną skrytkę. Taki dzbany. Też mamy u siebie w ekwipunku parę fajnych itemów. Może będziemy je zmieniać, kto wie. Przeanalizujemy to.
Ale tutaj na razie rozpracujmy ten gang Cronleya, który się tutaj poza tymi kopalniami rozprzestrzenił, jak widzicie. Próbują kontrolować różne, coraz większe terytorium. A Dariusz Cronley siedzi sobie właśnie w kopalniach i się tam ukrywa. No ale zobaczymy, jak długo. Jeszcze tutaj sobie zajdźmy, zobaczymy, co tutaj jest. Padają jak muchy. Widzicie, jak tutaj się odbijają, aż w powietrzu fruwają. I tutaj już sobie barykady postawili, zasieki. No dobrze. Zobaczmy, co tutaj. Jeszcze odcinka nie kończę, no ale zobaczymy, co tutaj chcą nam powiedzieć. To ci wędrowcy. Tu jest jakiś Bernard. O, tu jest Graven. No widzicie, to jednak nie Quaid, ale inni wędrowcy. Tu jest jakiś handlarz złomem. No to co, od razu upłynnimy u niego niepotrzebny lód. O, fajnie. Tutaj tą księgę Maveny to wam pokażę tylko, żebyście sobie zobaczyli, że takie coś dropi na 20 poziom. Właśnie dla arkanisty. Bardzo fajny, przydatny zestaw. Właśnie 3 tylko części potrzeba. Także niedużo. Można sobie fajnie pofarmić i od razu zbafować swoją postać. Tutaj rękawiczki. Tutaj stalowy pierścień, ale małe, małe odporności wylosowano w tym przedmiocie. Tutaj nie. Tutaj tą broń to też nie. Tutaj ten pancerz. Niby duży, duży pancerz, obrażenia od żywiołów, ale poza tym nic specjalnego. No i tutaj te rękawiczki. Nie, mamy tam lepsze. Dobra, to jeszcze to sobie zostawmy, żebyśmy mogli to przeanalizować na spokojnie.
Kasy mamy za mało, aby w ogóle sprawdzać. No dobra, będziemy mieli to sobie przybustujemy. Na razie nic się tutaj takiego tragicznego nie dzieje. A co on nam chce tu powiedzieć, ten Bernard? Witaj, nieznajomy. Miło spotkać kogoś, kto nie wita się przy pomocy broni. Nie mogę tego samego powiedzieć o gangu, który zadomowił się na szczycie góry na wschodzie. Już część żeśmy ich wytłukli. Każdy z nich to spragniony krwi niepohamowany morderca. Uosabiają wszystko, czym gardzimy na tym świecie. Oni, widzicie, są z frakcji właśnie wędrowcy. Już opowiadałem w poprzednich odcinkach właśnie, że są różne frakcje w tym świecie, że możemy im pomagać, przeszkadzać, utrudniać i tak dalej. I mamy pozytywną i negatywną właśnie reputację. Tutaj akurat wędrowcy są z pozytywnej organizacji. Dodatkowo teraz usypali barykadę blokującą drogę, by przygotować zasadzkę na podróżników takich jak my. Rozłożyliśmy tu nasze obozowisko, żeby zdecydować, co robić dalej. Następnym wyjściem byłoby wysadzenie barykady, co pozwoliłoby naszym braciom i siostrom podróżować tą drogą w spokoju. Niestety nie mamy środków, by tego dokonać. No ale żeby wysadzić, to trzeba mieć dynamit. My jeszcze też na razie tego nie mamy. Powiem tak, wyglądasz na kogoś, kto jest zdolny do takich rzeczy. Dobijmy targu. Na zachód stąd jest opuszczona kopalnia. Ale może w niej być trochę materiałów wybuchowych. No właśnie. Jeśli zdobędziesz dość dynamitu użyjesz go do odblokowania blokady, zaoferuję ci trochę monet za twój kłopot. Co ty na to? No pewnie, że wam pomożemy. I kolejne zadanie. Przyjęliśmy. Tutaj Graven. O czym nam chce powiedzieć? Witaj, bardzo miło zobaczyć tutaj przyjazną twarz. Bandyci nie dają nam z reguły tej przyjemności, skoro już przemierzasz tę okolicę, zastanawiam się, czy nie masz ochoty nam pomóc. Ale w czym? No właśnie, potrzebujecie tej naszej pomocy. Jeden z naszych starszych, Matias, przepadł podczas niedawnego ataku na obóz. Starszy był zdeterminowany, by uratować nasz talizman, drogocenny starożytny relikt mojego ludu, przed chciwymi łapskami bandytów i uciekł z nim w kierunku ruin, gdy tylko się pokazali. Minęło już kilka dni, jak go nie ma i obawiam się najgorszego. Proszę, jeśli będziesz eksplorować ruiny na zachód od kopalni Stanton, poszukaj naszego starszego. Jeśli skończyło się najgorszym i starzec nie żyje, proszę spróbuj chociaż odzyskać talizman. To mały przedmiot wykonany z kości, który ma dla nas wielką duchową moc. Będziemy dozgonnie wdzięczni za jego zwrócenie. No pewnie, że poszukamy i starca, i tego talizmanu. Jeżeli tylko będzie nam to dane, to spróbujemy go uratować. Okej, teraz zobaczmy tutaj. To tutaj pewnie są te kopalnie. Tu już mamy wszystko ładnie odsłonięte. Tak jak widzicie tutaj, tu było trochę inny krajobraz, tutaj już jest inny. Dobrze, zobaczmy, co tutaj w tych notatkach mamy. Tu jest jakiś zakurzony pamiętnik, znaleźliśmy w tamtych ruinach, pamiętacie, gdzie ten totem rozpracowywaliśmy. Co tutaj jest napisane? Zakurzony pamiętnik. Gdyby te skruszałe kamienie mogły mówić, jakie opowiedziałyby historie. 1000 lat dziejów stracone przez niszczycielski czas. Jakie cuda i horrory widziały, chwałę rozkwitającego królestwa i zepsucie, które to wszystko zniszczyło. Cała ta opowieść zawarta w kilku kawałkach skały, wszystko to zostało utracone. Pozostały tylko fragmenty w starych grobowcach i zapomnianych miejscach. Często zastanawiam się, czy król Rowan został zwiedziony, że tak abdykując sprowadził wszystko do to, od czego pragnął uciec. Zastanawiam się również, ilu z tych ostatnich lordów Arkowi zdołało zbiec do niegdyś wspaniałej fortecy, by uciec przed upadkiem ich imperium. Wielka warownia Arkowi, strzegąca południowych granic. Czy ukryli się w daremnej nadziei bycia przeoczonym przez rozszalałe chłopstwo poszukujące lordów za ich chciwość i pychę? A może walczyli do upadłego? Czy schwytano ich i powieszono z murów ich własnych warowni? Czy też zbiegli do katakumb po to tylko, aby przepaść wśród reliktów przeszłości? Siedzę tu teraz i zastanawiam się, co mnie czeka pośród prochów przeszłości. Czy dołączę do nich równie zapomniany? Czy też znajdą mnie w tej kryjówce bandyci i horrory nawiedzające teraz świat i rozerwą mnie na strzępy. Nie jestem pewien, czy ma to jakiekolwiek znaczenie. Cała ta wiedza, którą zgromadziłem, wszystkie zwoje, księgi i rozprawy, które napisałem, nic z tego już nie ma znaczenia. Ten świat już przeminął, zginął w czasie, tak jak wielkie imperium Arkowi. Staliśmy się dzikusami walczącymi o resztki jedzenia i koców, jak zgraje dzikich psów. Zabijamy się nawzajem o miejsca do spania i poświęcamy naszych przyjaciół i rodziny krwawym kultom dla pustych obietnic bezpieczeństwa. Od zawsze poddawałem wątpliwość, czy historia Erulanu wytrzyma próbę czasu, tak jak Arkowia przed nami. Teraz wątpię, czy w ogóle coś po nas zostanie. Skryba Figan z Burrwitch. No widzicie, tutaj mieliśmy dzieje tej krainy, częściowo właśnie przypomniane przez tutaj skrybę Figana. Właśnie tutaj część świata przed nami odsłonił właśnie co było, jak się rody, widzicie, głowy państw zachowywały, władców tych krain.
No właśnie, tak to jest, że historia wszystkich osądzi. Dobrze, i zobaczmy jeszcze, tutaj mamy pismo nadzorcy Kriega. Zobaczmy, co Krieg chciał nam tutaj przekazać, albo nie nam. Może swoim mocodawcom, zobaczymy. Pismo nadzorcy Kriega. A to jest chyba do nadzorcy Kriega. No właśnie, pismo do nadzorcy Kriega. Nadzorco Krieg, wybacz tę grubiańską formę komunikacji. Znajduję się daleko na północy i zdaje się, że moje myśli nie są w stanie cię dosięgnąć. Podczas naszej przyszłej korespondencji będziemy używać imion naszych gospodarzy i zwyczajowych form ludzkiej komunikacji. Piszę w sprawie wyjaśnienia ostatnich zadziwiających raportów na temat tego twojego postępowania. Czy prawdą jest, że więzisz i torturujesz ludzi? Jaki masz w tym cel? Zdaje się, że upodobania twojego gospodarza wpływają na twoje własne zachowanie. Musisz wziąć się w garść i zaprzestać tej niepotrzebnej działalności. Twoją rolą jest zaopatrzenie naszych laboratoriów w kolekcję zwłok. Ogranicz się do tych wytycznych tego zadania albo zostaniesz odwołany. No widzicie. Kolejna tutaj podpowiedź może, albo właśnie co się tutaj dzieje w tym świecie. Widzicie, Krieg to już był nawet przez dwie organizacje właśnie chtoników. Tutaj właśnie mamy na to dowód, że oni potrzebowali tylko ciał. Właśnie na takiej zasadzie. No i też jeszcze właśnie eterialni. Tak to tutaj właśnie widzicie wychodzi. Tutaj w tym świecie Grim, no właśnie, twoją rolą jest zaopatrzenie naszych laboratoriów w kolekcję zwłok. No i oni to sobie właśnie tak upodobali, tak jak mówiłem w pierwszym odcinku, że jedni chcieli dla siebie mieć ludzkość, drudzy też dla siebie i do swoich własnych celów właśnie. No, widzicie, tak to tutaj jest. Zapiski Zambrandta. To jest ten spaczony taki tam przed Kriegiem, pamiętacie, co wam pokazywałem, gdzie on właśnie może się spawnować. To właśnie tutaj jego zapiski teraz mamy. Mój kolega Getrand, też ten Getrand jest jednym ze spaczeńców, też właśnie można go znaleźć tam właśnie w tych laboratoriach. Odebrał dziś sobie życie, krótkowzroczny głupiec. Nigdy nie potrafił dostrzec większego planu, a ten projekt tylko to potwierdził. Getrand nie potrafił pojąć wspaniałej wizji eterialnych, a także naszej roli, w którą odegramy jako wcześniej ludzcy współpracownicy. Tu nie chodzi o osobiste korzyści, my wniesiemy ludzkość. Oczywiście kosztowało nas to pewną ilość istnień, ale postęp zawsze ma swoją cenę. Cóż więcej Cóż więc po ciemnych masach, które zginą we wspaniałym świcie, gdy eterialni ujawnią swoje istnienie światu. Dla eterialnych jesteśmy jakimiś prymitywnymi stworami, tak jak dla nas slity. Ci z nas, którzy będą służyć, lub nawet lepiej, którzy zespolą się z eterialnymi, powinni wykuć nową przyszłość dla ludzkości. No właśnie. Jak zwykle chciwi kończą marnie. Gdzie wiatr zawieje, tam oni są, a potem skaczą z kwiatka na kwiatek i kończą marnie. No. Także widzicie, tak to tutaj właśnie jest. No i jeszcze przeczytajmy sobie w tym odcineczku pismo Kymona. Zobaczmy, co tutaj, 750 punktów doświadczenia, co tutaj też jest napisane. Kymon, ustęp pierwszy. Wyszydzili nas i wygnali, nazwali heretykami i szaleńcami, uznali nasze wielkie proroctwo i cel za dziwaczne i śmieszne. Biada im, ujrzą boski gniew ogarniający niewiernych i w trakcie przeobrażania świata. Nasze proroctwo spełnia się i nie słyszę już śmiechu, słyszę tylko martwą ciszę. Zagłada spadła na niegodziwych ignorantów i gnuśnych, tylko nieliczni wybrani spośród nas, którzy trenowali, przygotowywując swoje ciała i dusze do przetrwania czystki na świecie, przetrwają i rozwiną pośród śmierci i rozkładu. O, następny właśnie bogobojny. Spójrz na prawo i w lewo, do przodu i do tyłu, ujrzysz twarze swych czcigodnych braci i sióstr połączonych ze sobą w tej uświęconej misji. Postawiono przed nami święte zadanie wytępienia pozostałości zepsucia i zapewnienia oczyszczonej krainy, zapełnienia oczyszczonej krainy naszym potomstwem, aby mógł nadejść nowy świt. Wspierajcie się wzajemną siłą i wiedzą, że jesteśmy wyznaczeni do wypełnienia tego zbożnego celu. Długo przygotowywaliśmy się na ten moment, a czas naszego ukrywania dobiegnie końca. Uderzymy nieustraszenie naprzód, na północy ku naszemu przeznaczeniu. Nie pozwolimy, by niewierni, spaczeni lub demony stanęli na naszej drodze albo zstąpi na nich nasz boski gniew. A teraz zbierzcie się, moje dzieci, weźcie tylko ten dobytek, który przyda wam się w naszej świętej wojnie i wymaszerujmy z tego skromnego schronienia ku naszemu przeznaczeniu. No właśnie, tutaj właśnie Kymon mówił o chtonikach właśnie. Tu poznajemy właśnie sprawy z tych różnych stron, ze strony eterialnych i tutaj właśnie ze strony chtoników. Każdy ma właśnie swój cel, każdy chce właśnie zniewolić ludzkość do swoich tylko celów. Także tutaj właśnie widzicie, tak to ta historia tutaj się toczy. To jest dopiero początek, powiem wam taką sprawę. No dobrze, moi kochani, tutaj troszeczkę krótszy będzie ten odcineczek. Troszeczkę zapoznaliśmy się tutaj ze światem Grim Dawn. Kolejne wieści żeśmy przyswoili sobie.
W następnym odcinku zaczniemy sobie tutaj od tego obozu wędrowców. Zbadamy sobie tutaj te kopalnie. No i będziemy się starali zbliżyć coraz bardziej do Dariusza Cronleya tutaj. Będziemy musieli zdobyć dynamit właśnie, żeby tutaj pomóc Bertrandowi zniszczyć barykadę, która blokuje drogę, którzy tutaj właśnie gang Cronleya starał się zablokować drogę, żeby utrudnić komunikację i dostępność terenu dla wędrowców i nie tylko. No i tutaj będziemy musieli też jeszcze w następnych odcinkach znaleźć zaginionego starca lub właśnie odzyskać jego amulet. Też dostaliśmy tutaj zadanie od Gravena. No, będziemy mieli co robić. Jeszcze też kilka notateczek sobie przeczytamy. Może jakieś itemy wymienimy. Tutaj widzicie, cały czas będziemy dążyć do tego, żeby mieć jak najlepsze przedmioty. Już niedługo kolejny poziom, 28. Tutaj zobaczcie, nasza szansa na blok, wartość bloku. Tutaj mamy też nasze odporności. No, odbicie 438, 63 od ognia. Na inne nie mamy, ale jak naciśniemy w niebo wstąpienie, to mamy 600 i 242. No, statystyki postaci, zgony 0. No i tutaj tak to wygląda. No i dobrze, moi kochani. Trzymajcie się do następnego odcineczka. Jeżeli seria wam się podoba, kliknijcie suba, zaznaczcie dzwona, dajcie w górę łapiszona. Będzie mi miło. Mam nadzieję, że cały czas tutaj oglądacie mnie, że jest nas coraz więcej. Tak jak AZMO odpowiedział któremuś z widzów. Będziemy jeszcze długo grali w Grim Dawn, także nie bójcie się. Filmy będą się cały czas ukazywać. Nie tak szybko, jakbym chciał, ale będą się ukazywać i mam nadzieję, że będziecie na nie czekać. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych odcinkach. Pa, pa!